No, 3, 4.
Dzień dobry. Na początek bardzo dziękuję za zaufanie i chciałabym się zapytać, co się najbardziej panu podoba na tym placu zabaw?
Dzień dobry. Nie ma takiej jednej zabawki, która by mi się najbardziej podobała, moi drodzy, bo tak naprawdę budując ten plac zabaw, przy waszej niesamowitej współpracy stworzyliśmy wiele ciekawych stref. Stref dla tych najmłodszych dzieci, stref dla troszeczkę starszych, ale także stref wypoczynku dla opiekunów. Cały plac zabaw jest tak mocno ze sobą kompatybilny, że no nie ośmieliłbym się nawet powiedzieć, jaka jedna zabawka jest najlepsza, bo one wszystkie spełniają swoje funkcje w sposób znakomity.
Czyli jako dziecko nie wybrałby pan jednej sobie zabawki tutaj i się pobawił?
Ja myślę, że miałbym olbrzymi problem z utrzymaniem dziecka we właściwej strefie <laughs> przez rodzica, ponieważ wszystkie te zabawki są bardzo odpowiednie i odpowiedzialne za bezpieczeństwo naszych najmłodszych, a o to nam właśnie chodziło.
A co było wcześniej?
Wcześniej też mieliśmy tutaj plac zabaw. Był to plac zabaw, który otworzyliśmy kilkanaście lat temu. On był z racji tego, że jest to bardzo popularne miejsce, był bardzo mocno eksploatowany i się po prostu wyeksploatował.
Dobrze.
Dzięki temu, że pozyskaliśmy środki finansowe na tą inwestycję, mogliśmy przeprowadzić postępowanie, które sprawiło, że to, co tutaj mamy dzisiaj, na czym stoimy, jest zbudowane od zera, a nie tylko remontem tego, co było wcześniej.
A jak przebiegała współpraca z firmą Novum?
Ta współpraca nasza była genialna. Mieliśmy wiele cennych uwag, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Osoby, które były tutaj na placu, bardzo dużo nam pomagały, jeśli chodzi o możliwości realizacji tego zadania, które tutaj wykonaliśmy, a całość sprawiła, że możemy się cieszyć tym placem. Ten plac ma pełny certyfikat i jest bardzo bezpieczny dla wszystkich.
Dziękujemy bardzo i wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję za współpracę.